Szybciutko, bo milion komentarzy, jak sprawdzić normę emisji spalin w CEPiKu. Otóż wchodzicie na darmową stronę historia pojazdu gov.pl, wpisujecie dane z dowodu rejestracyjnego i tam z gwiazdeczką jest oznaczona norma emisji spalin, jeżeli została wylosowana. Można to też zrobić przez mObywatela na telefonie, ale potrzebujecie najnowszej wersji, co znaczy, że musicie sobie wejść na sklep na przykład Google, jak macie Androida, i zaciągnąć tą najnowszą wersję i tam wtedy też można sobie sprawdzić, jak zmienić taką normę przypisaną w CEPiKu. Zrobię na pewno osobny odcinek, jak już sam przez to przebrnę. Taki protip, rada dla ludzi, którzy kupili auto na niemieckich blachach, czyli są pierwszym właścicielem w Polsce. Najprawdopodobniej w Wydziale Komunikacji jest jeszcze brief i tam powinna być taka norma wpisana, więc niech Wam to przepiszą, zaoszczędzicie sporo pieniędzy. Tyle ode mnie na razie.